Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Tak sobie kiedyś pomyślałem, czy by nie wprowadzić na kanał czegoś nowego i postanowiłem, że będziemy otwierać sobie mystery boxy. Może się ten odcinek przyjmie. Może start tych mystery boxów nie jest jakiś zajebisty. Ten mystery box nie kosztował nie wiadomo ile, kosztował czterdzieści złotych, więc pudełko was niech nie zwiedzie. W takim pudełku dostałem od brata, bo mój brat odebrał to, bo on tam miał swoje. Ja zamówiłem na razie jeden, czterdzieści złotych, więc nie spodziewajcie się, tam, tam będzie, nie wiem, plakaty, kubek, coś tam będzie w tym. I jak chcecie, żeby więcej tych mystery boxów pokazywało się na moim kanale, bo to jest bardzo fajna sprawa, bo nie wiadomo, co się w nich dostanie. I to jest bardzo ciekawa y, sprawa. Y, to pudełko sobie tu położę. Także link do, do Tipply macie, do wsparcia kanału macie w opisie. Ja sobie już tutaj zacznę otwierać to pudełko. Jak to pudełko jest zrobione? Pyk. Żeby coś się działo, oprócz y, kontentu fandomu futrzaków, chociaż ten film y, troszkę ma związane coś z fandomem futrzaków. Poszło. Dobra, zobaczmy. O! Pudełko w pudełku, jedno. Pudełko w pudełku kolejne. To yy, paragon, że czterdzieści złotych. Dwie wizytówki. Co to jest? No po prostu wizytówki z podziękowaniem. <clears throat> To pudełko możemy odstawić na bok. E, nie jest źle. E, skąd było zamówione, to możecie sobie teraz e, zobaczyć, jak ktoś z was będzie chciał. Ostrość. O, widzicie? Możecie sobie zobaczyć. Także no, dziękujemy za zakup zrobienia w naszym sklepie, bla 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 bla. Pierwsze, od najmniejszej rzeczy zaczniemy. To jest yy, przypinka. Oczywiście tematyka jest Brand New Animal, czyli B N A. Moje ulubione anime futrzaste, jakie istnieje. Przypinka. To, co kiedyś miałem y, tak naprawdę na, na tapecie, na kompie. O, widzicie? Takie coś. Fajne. Lecąc dalej, co mamy dalej? Dalej mamy z B N A. Jak to się... O, tu mogę to odkleić. Dobra, luzik. Mamy pocztówki. O, wow. A nie, dwa, trzy. Obrazki. Michiru z całą bandą. Tutaj koszykówka i to, co było B N A. Zajebisty. Mi się podoba. Super to jest. Tu sobie na bok odłożę. O tu. Teraz przejdziemy do białego pudełka, które było w pudełku, o dziwo. Zobaczcie. O! O, o, o! Widzę, że się grafika powtarza. Dużo folii strasznie. Wywalać. Grafika, ale kubek jest sztos.
Kubek jest śliczny. He? Taki kubeczek mój będę miał czym kapkę sobie pić. Fajne. Nadruki nie najgorsze, fajne, ciekawe, interesujące. Zobaczmy, co jest dalej. No, ostatnie pudełko właśnie. Mówię, w tym nie ma dużo, bo to było za czterdzieści złotych, są wersje za osiemdziesiąt, ale jak mówię, jak chcecie, żebym więcej otwierał mystery boxów, to oczywiście zgłaszać się tam w Tipply, dawać e, hajs na to. Bo wiecie, jak, jeśli chcecie, no, o, są teraz plakaty. Już wcześniej mogliśmy te grafiki zobaczyć, są na, na mniejszych wersjach. E, oczywiście. Są dwa plakaty. O, kolejny. Sztos, mi się podoba. Nie wiem jak wam. Jak na czterdzieści złotych na tego Mystery Boxa, to nie, nie, nie myśl, myślałem, że będę bardziej rozczarowany, szczerze mówiąc. Nie jest źle. Kubeczek zajebisty, fajny. Yy, są pocztóweczki, jest zapinka, znaczy się pocztówka. Takie obrazki, fajne to jest. Zapineczka jest. Fajne, ciekawe. Cztery dychy. On powinien przyjść do mnie w mniejszym pudełku, ale mówię, yy, tam był, sprawdzał mu, bo przyszły w jednym pudełku, w takim dużym i mój brat po prostu musiał to ogarnąć w tym, w pudełku i po prostu dał mi w tym pudełku moj, moją część jakby. Także no. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Taki troszkę inny odcinek z mojej strony. Bardziej taki, nie wiem, <laughs> ciekawy. Także ja jestem zadowolony, szczerze mówiąc. To jest naklejka? Nie, to są kartki. Ja jestem zadowolony. To jest fajne. Mi się podoba. Także no. Na pewno gdzieś sobie, to sobie gdzieś ogarnę, te plakaty sobie schowam, bo plakaty trzymam. Będę je oprawiał. Yy, może. Także no, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak chcecie, żebym więcej takich paczek otwierał. Nie wiem, mo mogą być z anime, czy z czegokolwiek, ogólnie mystery boxy. Dajcie znać w komentarzach i czy jakbyście mieli ochotę wesprzeć mnie jakby w tej działalności mystery boxów, czyli nie wiem, wpłacić jakiegoś grosza czy coś, to ja bym był bardzo chętny, bo ja bym chciał wam dla, dla was takie coś więcej robić niż tylko content informacyjny o futrzakach, bo wiecie, kiedyś mi się te tematy na filmy skończą i trzeba też coś włożyć nowego. Także dziękuję za oglądanie. Na razie, pa i cześć. Yo!